Hej, tu witajcie w nowym odcinku na moim kanale. <clears throat> Tym razem z gry Superhex.io. I myślę, że zaraz zobaczycie i skumacie, o co w tej grze chodzi, więc mogę już przechodzić do rozgrywki. Jak widzicie, cała plansza składa się z takich heksów. I w tej grze musimy po prostu jak największe to nasze pole zrobić. I właśnie mnie zabił. Dobra, pięknie, na samym początku zginąłem. No dobra, jest kolejna runda. O, ktoś się tu pojawił. Miejmy nadzieję, że nie umie grać. To byłoby nasze zbawienie, gdyby tak się stało. Ale chyba umie, bo tu tak dobrze się do mnie na razie buduje. Nie leci na pałę. Teraz trochę mogłem go przyciąć, ale i tak już bym go nie przyciął, to nieważne. Ajajaj. Dawno w to nie grałem. O, ale ładny kolor też teraz mamy. Wydaje mi się, że jest dużo, dużo osób na serwerze. Dobra, my zrobimy coś takiego. Hop. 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 Hop, tego pokonamy sobie, bo gdzieś tu wyjechał w ogóle nie wiadomo gdzie. I spróbujemy tak zakręcić. Nie wiem, czy to mi się uda, czy ktoś mnie nie przetnie. Jest! Dobra. Udało się, dużo zagarnęliśmy, bardzo dużo punktów. Możemy teraz zacząć wjeżdżać w tego gościa. O, będziemy mu tu odcinać kawałki. Pyk. Kawałek po kawałku. Dobra. Na szczęście on gdzieś tam sobie polas pewnie innym tam też wykrada. Albo po prostu buduje się tak, jak ja to na początku robiłem. I pięknie. Dziwne, że się jeszcze nie skapnął, że mu tak spadają punkty i nie przyleciał tu do mnie, ale dobra, to na moją korzyść.
Dobra, skręćmy tu. I pyk! Ile teraz dostaliśmy punktów? Wow. Dobra. Temu zagarniemy. No i pięknie teraz. O, ktoś go zabił właśnie. No to ładnie. Tu się dzieje na serwerze. Pięknie, teraz tu. Zagarniamy mu to. No tak naprawdę teraz nikomu nie zagarniamy, więc nie wiem po co mówię Aha! Ale gościu jest. Zabił się sam, wjechał w siebie. Pięknie. Ale to pewnie już dlatego, że wiedział, że go zabije i tak. O, ja jestem 10. na serwerze. O, 9. już wskoczyłem. 8. Dobra, zagarniamy mu to. Nie wiem w ogóle, kto to jest. Myślę, że to ktoś wysoko na serwerze, bo tutaj ma duży ten teren. A nie! No prawie, no prawie. Jeszcze raz zagrajmy. Dobra, zagarniamy mu to. Terytorium jego. O, tu jakiś inny się w niego wbił. No dobra, no to pomagamy sobie. Bo dobra, my się tu w niego tak odetniemy go od reszty świata. I tu go ładnie objedziemy. Ciebie nie będę atakować. Może najpierw sobie tego zdejmiemy. Być. Tam on, ale on mnie może zaatakować. Tak pięknie, sparowany jego cios. My się budujemy. On atakuje i pokonany! Teraz jest. Pięknie. Dobra, to mu zagarniamy. To odcinamy temu innemu czerwonemu. Już ktoś go zabił.
Dobra, zakręcamy. I kolejny, pięknie, po prostu pięknie. Tego bym dziabnął. A i nie udało się tak blisko. Dobrze gra. Gościu dobrze gra. I dlatego właśnie mnie pokonał. Aj, aj, aj. No dobra, jesteśmy już w kolejnej rundzie. Po tym, co przed chwilą się stało, jestem tak bardzo zmotywowany, że będę leciał na YOLO, tak zwane. Dobrze. No. I tutaj... O, tu jest zielony jakiś. Bym w siebie prawie wjechał, bo już słabe. I tu zagarniamy sobie ten teren. I mamy plus 433. Tego pokonujemy. I mamy kolejne punkciki. Dobra, chciałbym jakiś gości tu pocisnąć. Tu jest jakiś i ma dość pokaźny. O nie! Mu się... Ale lag się zrobił straszny. Dobra, tu sobie to zagarnijmy. Tu gościa... No nie, ale się lagi robią. Oj. Żeby mi tylko nie zaliczyło, że się w siebie wjechałem przy tych lagach. I tu otaczamy go. Nie ma gościu, co ty sobie myślisz tu? I plus 148, do widzenia, dziękuję. Ha i nie! Myślałem, że w niego pierwszy wjadę. O, już 9 minut minęło, jak widzicie, tutaj nawet na ekranie wam pokażę. Żebyście mi wierzyli. No dobra, to co? Gramy dalej.
Nie wiem, co tu się stało. Dobra, nieważne, gramy dalej, tego nie było. Jakby co, tego nie było. Ej, mam taki pomysł, spróbujemy otoczyć całą mapę. No i nie uda nam się to przy pierwszym podejściu. Dobra, nie, zabiliśmy jakiegoś gościa, to nawet było przydatne. Jest, zabity. Niech sobie nie myśli. Oj. Wracamy. Tu się niebezpiecznie zrobiło. Chciałem go podkosić, tylko że on tutaj mnie troszkę tak zaatakował i mi to nie wyszło. Dobra. Gramy dalej. Jak będziemy gdzieś na brzegu w którejś rundzie, to spróbuję otoczyć całą mapę. Pewnie mi to nie wyjdzie. Nawet gdybym cały odcinek temu poświęcił. Czego oczywiście nie robię, bo szanuję wasz czas. <laughs> Musiałby być godzinny, żeby mi się to udało. Pyk. Pięknie, o to właśnie chodzi. Tego żółtego podkośmy może. Tak pięknie. I wbijmy mu się przez środek idealnie. Naprawdę. On akurat musiał być w tamtym miejscu. Ja tego nie mogę, tej gry ja nie mogę po prostu. Przejdźmy sobie do menu może. Jak wygląda menu tej gry? Dobra, akceptuję to wszystko. O, co to jest? Skiny można! Trzeba jakieś zasubskrybować. Co? No to ja chcę żabkę taką. I będę żabką? O, ale to jest fajne, nawet nie widziałem tego. Choć myślę, że inne, lepiej będą inne wyglądać. Dobra, nie, ja wychodzę stąd.
No dobra, nie, spróbujmy coś tu ugrać. Ugrać, a nie ugrać. Pięknie, tutaj wszystko otaczamy. Ho, ho, ho. Jak jestem od brzegu, to miałem coś tu zrobić fajnego takiego. Spróbujemy otoczyć całą mapę. Dziękuję, do widzenia. O, już mnie ktoś zabije ładnie. Na sam początek. Jest to chyba niemożliwe zadanie. Otoczenie całej mapy. Z tego, co teraz widzę. Jak ja przy pierwszym boku staję po prostu tak zdjęty, tak o, o. No dobra, to był dzisiaj troszkę krótszy odcinek. I to już będzie koniec tego odcinka. Więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych już niedługo wypuszczonych z innej gierki. Możecie napisać w komentarzach, co nagrywać. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czołem!